PRODIKOS był sofistą, nie był on już tak znanym sofistą jak Gorgiasz czy też Protagoras, ale również dokonał pewnych ważnych rzeczy. Przede wszystkim stworzył synonimikę. Synonimikę, czyli zauważył, że różne słowa mają różne odcienie, a jednocześnie są do siebie podobne albo znaczą prawie to samo. Dlaczego wynalezienie synonimiki było tak ważne? Ponieważ pamiętajmy, że jesteśmy cały czas w V wieku przed naszą erą. Jest to klasyczny okres w dziejach filozofii greckiej, ale jest to również klasyczny okres, jeżeli chodzi o Ateny i ogólnie miasta państwa starożytnej Grecji. W większości z tych państw dominuje albo obowiązuje przynajmniej demokracja, a na pewno obowiązuje w Atenach. W związku z tym posługiwanie się słowem podczas trybunałów czy podczas przekonywania sędziów jest niezwykle ważne, że ten, kto posługuje się słowem, jest w stanie wpływać na politykę i w tym znaczeniu jest w stanie rządzić państwem. W związku z tym każdy człowiek, który umie nauczyć poprawnego mówienia, wyrażania się, jest niezwykle ważny, dlatego też nasz sofista pobierał bardzo duże opłaty za swoje nauczanie, ale co więcej osiągnął jeszcze kilka innych rzeczy. Przede wszystkim opisał on i zinterpretował mit o Heraklesie, który bardzo często był interpretowany na zasadzie przeciwieństwa. To znaczy pokazywał on w tym micie dwie boginie. Jedna z nich oferowała Heraklesowi wyjście bardzo proste, to znaczy wyjście czysto hedonistyczne, że jeżeli ją wybierze, to będzie miał wszystkie przyjemności i będzie mógł z nich czerpać w nieskończoność bez żadnego trudu. Natomiast niejako druga boginia oferowała mu to samo, ale właśnie za cenę trudu, czyli za cenę pracy, za cenę wyrzeczeń, za cenę tego, że zrozumie on, że wszystko, co się osiąga, również przyjemność, można osiągnąć tylko wtedy, kiedy poświęci się temu określoną pracę i zapłaci się za to pewnymi konsekwencjami. Otóż obecnie interpretowany ten mit jest nieco inaczej, to znaczy w takim znaczeniu, że obie boginie oferują Heraklesowi właściwie życie pełne hedonizmu, natomiast jest tutaj pokazane rozróżnienie tego, co sofiści bardzo cenili. To znaczy tego, że w tym micie, który wybieramy i który jest cenny dla sofistów, ważne jest to, że człowiek powinien używać takich przyjemności, które prowadzą do pożytku, do pewnej użyteczności. W związku z tym możemy nazywać sofistów pierwszymi utylitarystami, a nawet może w jakimś sensie pozytywistami, ponieważ oni uważają, że to jest cenne dla społeczeństwa, co jest dla niego pożyteczne, z czego społeczeństwo i państwo może skorzystać. Więc również osiągnięcie szczęścia jest szczególnie ważne, ale jest ważne tylko wtedy, jeżeli ono przynosi pożytek temu, kto pragnie tego szczęścia, a także w znaczeniu szerszym całego państwa. Jeżeli coś jest użyteczne, prowadzi do szczęścia, to jest to coś, co powinno obowiązywać i do czego człowiek powinien dążyć. Co jeszcze można powiedzieć o naszym filozofie? No, można powiedzieć jeszcze o nim to, że wprowadza on tutaj też pewną zmianę dotyczącą interpretacji bogów, ponieważ pierwsi filozofowie utożsamiali bogów z zasadami przyrody, czyli z siłami przyrody, no i interpretowali, że tą zasadą właśnie nie są bogowie, a pewne określone elementy przyrody. Natomiast sofiści uważali, i PRODIKOS jest tutaj właśnie wyrazicielem takiej opinii, on uważał, że bogowie i to, jak myśleli o bogach starożytni Grecy przed nim, było ważne ze względu na ich użyteczność. I rzeczywiście, jeżeli spojrzymy na greckich bogów, to oni byli utożsamiani z żywiołami, ze zjawiskami pogody, a nawet czasami z czymś tak praktycznym jak łąka, jak trawa, jak zboże, jak chleb, jak w znaczeniu szerszym jak woda lub ogień. Ogień to Hefajstos, woda to Posejdon. I w takim znaczeniu on uważał, że bogami było to, co było dla ludzi użyteczne. W związku z tym ludzie nie wybierali bogów na zasadzie jakichś mitycznych wrażeń czy odczuć, tylko oni utożsamiali bogów z siłami przyrody i elementami przyrody, które były dla człowieka pożyteczne i użyteczne. Tutaj odnosił się na przykład do Nilu, który był bogiem Egiptu, właśnie dlatego, że Nil wylewał i dzięki temu Egipt był niezwykle żyznym krajem. Czyli właśnie wybieramy bogów pośród tego, co w naturze jest dla nas użyteczne. Jest to oczywiście interpretacja ściśle związana z myślą sofistów i tym, że oni wszystko, co pożyteczne, uważali za ważne i tak też starali się interpretować, w tym wypadku PRODIKOS starał się interpretować bogów, ale jest to bardzo taka idea oświeceniowa, wychodząca do przodu i z tego też słynie nasz filozof, chociaż w znaczeniu takim intelektualnym, kulturowym jego osiągnięcia były już znacznie niższe niż to, co zaprezentowali pierwsi sofiści, czyli Protagoras i Gorgiasz, chociaż nie należy zapomnieć, że PRODIKOS był nauczycielem Sokratesa i prawdopodobnie to on nauczył Sokratesa rozróżniania pewnych słów, odcieni tych słów, właśnie synonimów, które mogą znaczyć to samo, ale czasami w innym znaczeniu znaczą coś innego. To było o tyle ważne, że to pozwoliło Sokratesowi później osiągnąć taką perfekcję, jeżeli chodzi o dojściu do tego, co jest dla człowieka ważne. Właśnie przez wzgląd na swego nauczyciela, który nauczył go tej synonimiki.